Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. E, <laughs> po raz siódmy zaczynam tę reckę, ale tym razem postanowiłem, oddam ją Barczowi do sklejenia. Nie wiem, co się na niej znajdzie. Próbowałem różnych <laughs> rzeczy na początku i wstyd mi. <laughs> Naprawdę mi wstyd. Dobrze, słuchajcie, dwa piwa, wielki powrót do Lidla. Powrót puszek i powrót Funky Fluid. Nie wiem, czy u Was w Waszych Lidlach zauważyliście to samo. Ja mniej więcej dwa trzy miesiące temu zauważyłem, że zniknęły puszki z Lidlów, z Lidli. Mówię o puszkach kraftowych. Kraft oczywiście się pojawił, jakieś zestawy, ale właściwie sto procent, to, znaczy no tak, sto procent to były butelki, chyba że jakieś stare, zapomniane puszeczki gdzieś wjechały. No i zastanawiam się, czy to reguła, czy nie. Dajcie znać, czy mieliście podobne odczucie. No i patrzę, puszki Funky Fluid, też Hopito się pojawiło, od razu oczywiście zgarnąłem, mówię, o, będzie recka. Swoją drogą zgarnąłem je we wtorek, jak nagrywam, to jest środa, a jak to oglądacie, to jest czwartek, czyli dzień, w którym powinny trafić do Lidla. Niektóre Lidle, Lidle szybciej wprowadzają mm, y, krafty na półki, więc spieszcie się, bo ja bym sugerował już we wtorek zaglądać, bo naprawdę szybko znikają z półek. Wracając. Y, z puszkami jednak chyba dobrze. Napisałem do Karola z Funky Fluid, napisałem do Pawła Pistolina, rozmawiałem z jednymi, z jednym, z drugim, bo prawda, dużo puszek się pojawiało. Y, no zresztą wiadomo. No i nic, nic z tych rzeczy. Lidl, Lidl nie, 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 nie zauważamy zmiany trendów. O tak, delikatnie można powiedzieć, jeden i drugi skomentował. Yy, więc no okej, no może, ja, może akurat w moich Lidlach, ale w dwóch, trzech, tak, taka sama sytuacja, tak było. Wydawało mi się, że niestety coś jest nie tak. Na szczęście chyba nie, bo puszki wróciły, bardzo się z tego powodu cieszę. No i wrócił Funky Fluid też, znaczy przepraszam, Funky Fluid był cały czas jakimiś piwami, ale głównie butelkowymi. Yy, natomiast no to, co tu mamy, słuchajcie, dwa bardzo wyjątkowe piwa. Jedno pewnie bardziej wyjątkowe dla craftu, czyli Black Messiah, Black I P A, Black I P A w końcu. Yy, I drugie, czyli Achtung, to jest jednocześnie tytuł, nowy tytuł, tytuł nowej płyty yy, rapera yy, Onara. Yy, ja, jak dobrze wiecie, taką muzyką się nie interesuję. Yy, aktualnie chyba już zaczął się, zaczęło się ostatnie przesłuchanie, ostatni koncert yy, konkursu Chopinowskiego, który zaraz będę oglądał. <laughs> Jak są tu fani, to pozdrawiam serdecznie, jak nie, to, to dajcie suba. <laughs> I tak, zwłaszcza jak są tu fani Onara. Słuchajcie, mogło, można byłoby kiedyś taki merch muzyczny, to się chyba, nie, merch to jest chyba z jakimiś innymi branżami, ale taki, taki miks zrobić, nie? Żeby na przykład do jakiejś sonaty Chopina fragmentu, albo do Mazurka na przykład, tam jakiegoś może takiego bardziej e, jazzowego, może bardziej w kierunku, e, w kierunku właśnie jazzu, nagrać jakiś, jakiś rap. Mógłby być ciekawy. E, Może będę inspiracją, zróbmy to. Wracając do piw. E, Achtung, czyli Sabro New England I P A, e, uwarzone wspólnie z Onarem. E, widziałem shortsy na YouTubie e, właśnie u Onara, gdzie o tym piwie mówił, nie rapował, że wspólnie z przyjaciółmi uwarzyliśmy. No więc od niego zacznę. E, goryczka trzy na pięć, alkohol sześć i pół, szesnaście B L G. No niestety nie ma pełnego składu, wyprodukowano w Polsce dla zakapslowania spółka z o o. Z tego co wiem dla mm, w Nepomucenie? Chyba nadal. Koncepcja Starship, skład I D T P Tirst kropka P L, czyli koncepcja w rozumieniu graficznej, chyba tak mamy na myśli, no, czyli zmiany, zmiany, zmiany. Ciekawe, czy to też. To już nie, tu jest design tirst kropka p l. No dobrze, połączenie dwóch światów, piwo uwarzone wspólnie przez Onara i Funky Fluid z okazji premiery płyty Achtung, soczyste New England I P A, nachmielone odmianą Sabro, znaną ze swojego niesamowicie kokosowego, ananasowego aromatu. Zawiera słód jęczmienny, słód pszeniczny, płatki owsiane i płatki pszenicy. No, cały czas powtarzam, dawajcie pełny skład. Szkoda, bo próbowałem znaleźć na YouTube, na Facebooku i w Google wpisując i nie znalazłem, więc no może nie ma to znaczenia, ale no co. Sabro, rozumiem, single hop. Um, ósmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, data ważności, świeżynka. I drugie piwo, na które pewnie nastawiacie się bardziej. Mówię o tych y, kraftowych widzach. Rasowa Black I P A z wysoką goryczką i cytrusowo-żywicznym aromatem zapewnionym przez chmiele Simcoe, Centennial i Citra. Dziękuję, przynajmniej tyle. A także subtelnymi nutami czekoladowymi pochodzącymi od ciemnych słodów. Zawiera słód jęczmienny i jęczmień palony. E, ciemne, niefiltrowane, pasteryzowane. Tutaj też na wszelki wypadek sprawdzę, ale prawdopodobnie podobnie, tylko że jasne. Tak, jasne, niefiltrowane, pasteryzowane. E, ósmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego, również data ważności, siedem przecinek osiem alko. No i jest, i osiemnaście ekstraktu. No dobrze, no zaczniemy, zaczniemy od tego mniej alkoholowego, czyli sześć i pół alko. Zaczniemy od Achtung, hier ist Onar. Yy, bardzo ładnie pachnie, chmielowo, owocowo, ale powąchajmy z butel-, yy, ze szkła. Dobrze, co my tu mamy? Myłem, myłem. Dość ciemne, takie bym powiedział w kierunku ciemno, bardzo ciemno-pomarańczowego, może nawet lekko zielonka, zielonkawego. Taki sok ananasowo-bananowo-pomarańczowy, tak bym powiedział. No, tak sobie wygląda, szczerze, jeśli mam być szczery. Ale no ładne, hazy oczywiście mocno zamglone, bieluśka piana, drobno-pęcherzykowa, fajnie oblepia szkło, fajnie wygląda. No super, powąchajmy. No zdecydowanie Sabro. Zdecydowanie Sabro, aczkolwiek moim zdaniem dużo ananasa, dużo owocowości, słodyczy, melon, melona. Jest kokos, ale nie powiedziałbym, że on jest na pierwszym planie tu. Może taka lekka, taki kokos w wanilię wpadający. No pięknie pachnie, pięknie owocowo. Spróbujmy.
No. Przede wszystkim chmielowe. Owocowe na drugim planie. Bardzo chmielowe, bardzo takie intensywnie chmielowe, ekstraktywne bym powiedział. Goryczka jest niska, znaczy średnia, ale, ale jest zaznaczona. Chociaż aromat tego piwa jest dość słodki, piwo jest wytrawne i to jest ogromny plus. Um, takie nuty, nawet bym powiedział bardzo smukłe, nawet może lekko wodniste, ale w takim pozytywnym znaczeniu. Ekstremalnie pijalne. Um, w smaku już tego kokosa prawie w ogóle nie czuję, natomiast leciutko nuty waniliowo-drewniane się pojawiają. Um, ale przede wszystkim owocowość, już mniej, mniej tych owoców bardzo słodkich, bardziej w kierunku ananasa, pomarańczy. Może trochę też takich nut mangowych, ale, ale nie, nie jest nie ultra słodkich. Brzoskwiniowe nuty też. Goryczka jest brzoskwi-, yy, przepraszam, grejpfrutowe. Goryczka jest grejpfrutowa i jest sporo grejpfruta, czerwonego grejpfruta również w smaku. Bardzo dobre, no. Bardzo dobra hazy I P K. Nie ukrywam, że to na ocenę może mieć też wpływ. I taka West, w stronę West Coasta, ta goryczka po czwartym, piątym łyku jest zaznaczona. Dawno nie piłem hazy I P ki, mm, więc jakby moja ocena może być yy, no, zaburzona tym właśnie faktem. Yy, ale jest bardzo dobre. No, rozwija się w kierunku takiej mandarynki zdecydowanie. Mhm. Bardzo mandarynkowe jest. No dobrze. Bardzo dobre piwo. Yy, Black I P A. Nie tak dawno, bo dokładnie w niedzielę miałem okazję być w Białej Małpie, miałem w Białej Małpie w Katowicach i tam na pompie co? Hopus Pokus. Spinty. Hop Pokus. Nie, Hopus Pokus chyba, tak? <laughs> Zaćmienie. E, super. Gładziutkie, leciutkie, jednocześnie smukłe, jednocześnie gorzkie, ale to już nie jest to, co kiedyś. Takie miałem pierwsze, e, pierwsze wrażenie. Piwo bardzo piękne. Mm, takie prawie czarne, no, bardzo ciemnobrązowe, no właściwie czarne. Beżowa piana, jasno-beżowa, piękny lacing, drobniutka piana, bardzo ładnie to wygląda. Wąchajmy. Uuu, klasycznie, ale mocno czekoladowo. Mocno czekoladowo i tak bym powiedział intensywnie palone. Jak miał zamknąć oczy, to że tak powiem, w stronę starej Black I P y, starej, złe słowo, w stronę mm, klasycznej Black I P y, gdzie mówiło się, że zamykasz oczy, wąchasz i ma pachnieć jak I P A klasyczna. No nie, zdecydowanie nie. E, kwaśno lekko od słodów, owocowo, ale w kierunku, tu są, pamiętam, czytałem chmiele Simcoe Centennial Citra. Ja bym powiedział, że tu czuję też ciemne owoce. Jakieś jagody. E, No zdecydowanie. Jagody, może trochę malin, borówek. Co jeszcze? Grejpfrut. Tak, intensywny grejpfrut, ale za tymi ciemnymi owocami w czekoladzie. Wiśni trochę. Yy, drewno, przy czym lekko opalane drewno. I trochę kawy. Nie, kawy nie. Bardziej fusów może z kawy i trochę, trochę papierosiane, tak, ale no bardziej w kierunku paloności. No, są owoce, ale jakby takie ekstremalnie chmielone, chmielone było, to bym nie powiedział. A właśnie hop rate'y, czy były podane? Przecież hop rate is, is, is the new Ibo. Ibu. Tu nie był podany. No to tu tym bardziej pewnie nie będzie. Próbuję. Aksamitne dość. Mm, nie bardzo pełne, ale takie delikatne, takie gładziutkie. Lekko kwaśne od słodów, ale też taką owocowość ma, taką e, jasnego grejpfruta, limonki, nie cytryny, jasnego grejpfruta, limonki, pomarańczy i tu już w smaku, no dobra, aczkolwiek jest trochę palone i tu już w smaku tych ciemnych owoców nie czuć, bardziej jasne, ale z kolei czekolada mi w smaku trochę zniknęła. Może gdzieś tam trochę gorzkiej. I tu się pojawia w smaku lekka kawa. No dobre, ale mimo wszystko trochę mi tej chmielowości brakuje. O, tu wyszedł piękny Sabro, piękny, w kierunku mandarynki i owoców. Piękne, aczkolwiek ono jest troszeczkę, troszeczkę za lekkie jak dla mnie w odbiorze, chociaż no to jest szesnastka, nie, to jest ok. Natomiast tutaj jestem lekko zawiedziony. Nie żeby to było złe piwo, ale no zapowiadana wysoka goryczka cztery na pięć jest zaznaczona, ale raczej średnia. Yy, cytrusowo-żywicznym, no zdecydowanie cytrusowo-czekoladowe bardziej, cytrusowo-palone, no to ja tu żywicy. Może trochę nie tyle żywicy, co, nie wiem, jakby drzewo, któremu korę świeżo odrąbano, no to gdzieś tam żywica też jest, taka, taka korowo-żywiczne aromaty, ale, ale nie żeby to było na pierwszym planie. Mm. No, goryczka przy piątym łyku rzeczywiście zaznaczona. Średnia do wysokiej. Piwa są ok, ale może przez to, że tych puszek tyle nie było, może przez to, że mają piękne opakowania yy, i bardzo ładne grafiki, nastawiałem się trochę na coś więcej, zwłaszcza tutaj, bo tu jak najbardziej jest bardzo dobrze. Jest tak, jak powinno być. Dużo Sabro, dokładnie tak, jak powinno być. Natomiast tutaj spodziewałem się jednak yy, no trochę czegoś innego, znaczy troszeczkę więcej. Natomiast generalnie całkiem, generalnie całkiem ok. Myślę, że tutaj jakieś trzy osiem, trzy siedem, trzy osiem spokojnie. W tym piwie może nawet i cztery zero. To są bardzo wysokie oceny dla tych, którzy oglądają i, yy, i nie wiedzą. Yy, tak. Dobrze, tyle z mojej strony. Spodziewajcie się shortsów wkrótce. Spodziewajcie się też troszeczkę, troszeczkę rebrandingu, że tak powiem, kanału. No i oczywiście piwnych przemyśleń w sobotę. Będzie też na shortsach um, appendix, dodatek do akcyzy. Znalazłem wartości akcyzy dla poszczególnych krajów. Przeczytam. Myślę, że w minucie się zmieszczę. Tyle z mojej strony na dziś. Dajcie znać w komentarzu, czy słuchacie Onara przede wszystkim i czy szanujecie, czy szkalujecie, czy, czy po prostu nie macie zdania i czy piwa próbowaliście, czy Wam smakowały. Jeżeli nie, pędźcie do Lidla, bo naprawdę warto, aczkolwiek po Black I P C troszeczkę więcej się spodziewałem. Tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.